Ludziska. Tak, idźmy już, więc. Aha, i sobie w, może iść w menadżerze zadań ustawiłem Gothica na najwyższy priorytet, tak. Chyba nie powinno być lagów propos y, mowy, bo Audacity to jest taki mały program, nie potrzebuje dużo, może być proces, pro, dużo może być nie potrzebuje pamięci procesora, więc za to ustawiłem wszystko sobie maksymalnie na Gothica, tak, żeby no szybciej czytał, tak, ogarniał to wszystko, nie by, żeby nie było lagów, tak, lagów, wysypek, where is guru, what the fuck i takie inne tam. No nie ma errora pod tytułem what the fuck, ale chodzi mi, żeby nie było where is guru, tak. Dobra, tutaj bierzemy wszystko pięknie, zaopiekujmy się wszystkim, tak, jak porządny cygan, tak. Otwierajmy. No, ogniste strzały, fioleczki, wytrychy, trochę pożywienia, to przeważnie są zawartości tutaj tych kufrów, tak. No, dobra, o, łowca niewolników, który miał kuszę, która jest zużyta, tak. Fajnie byłoby zdobyć niezużytą orkową kuszę. Da się to tylko zrobić w monterze, choć to i tak jest dobry moment na zdobycie orkowej kuszy, bo nie jest taka słaba aż. Tak. Dobra, czekajcie, coś tu jest? No nie ma, najwyżej. Pójdźmy sobie. Jeszcze to. Weźmy, opędzlujmy sobie. Ładnie. Mamy tepa do Ardei, więc pięknie, nasz pierwszy teleport. Ławka, pulpit. Aha, nic poza tym. Dobra. Idźmy więc przeszukać Parkaza. Miejmy nadzieję, że coś tu będzie miał, tak? Nie, pień, pień drzewa. A, my go przeszukaliśmy, jak walczyliśmy. No dobra. To dawaj, weź, otwierajmy tutaj ten kuferek, stal. Jeszcze jakieś pierdoły, pięknie. No dobra, yy, tutaj ciorkowie, tak. Klucz warok, klucz pach, ork chroniarz Parkaza, lekkie lagi, z tych, z tej okazji, że są lekkie lagi, które już ustąpiły. Zapiszmy. Zapiszmy sobie, tak. Okej, no dobra. Troszeczkę czasu minęło, ja sobie tak do czternastej przygram, tak. A bo tam będę miał do takiej godzinki czas. Sobie coś później porobię po tym, tak. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj weźmy tego ochrania, ochroniarza Parkaza, ogarnijmy. Orkowi przeważnie mają, no co, pożywionko, wódę, jak kusznik to bełty i strzały i nic więcej. Tak, młot kowalski, pięknie. Kowadło. Mhm. Dobra, została tylko tutaj ta chata kowala, którą już ogarniamy, więc to chwilka. Już w zasadzie, no, rzeczy, które miały być ogarnięte w Ardei, zostaną ogarnięte w niej. Dobra. Okej, przepis na szeroki miecz. Pięknie.
Dobra. Łuki, pięknie. No, trochę dostajemy za to kasę, jak to weźmiemy, opchniemy sobie, tak. Dobra. Zobaczmy, co trzeba do szerokiego miecza. Jak pamiętam, kawałek stali, wilcza skóra. Tylko na razie nie mamy umiejętności garbowania zwierząt. Trzeba się tego wszystkie, wszystkiego nauczyć pod nas, podczas naszej kariery, tak? Dobra, jabłuszka wyczyściliśmy. Nie stołek, chleb chcę, tak? Dobra, i sobie weźmy jeszcze tutaj mieczyk. Dobra. No to chyba już... A jeszcze surowa stal tutaj. No to chyba już wszystko. Czekajcie, zobaczymy sobie w przepisy. Tak. A czas tutaj jest, tak. Okej, tutaj są te przepisy. Szeroki miecz, wilcza skóra, surowa stal. Surową stal mamy, tylko wilczej skóry nie mamy, a to szkoda. Okej, weźmy sobie już tę mapę, ustawmy dalej. No, podoba mi się ten interfejs, interfejs w menu czarny, tak. Trochę też twarze bohaterów wyglądają inaczej.
Nie lubię orków. To nie poradzę.
Jednym minusem jest tego, że nie widać za bardzo, że ruszają wargami.
Co się dzieje z Lesterem? Miał sprowadzić posiłki.
Może ruszają wargami, ale nie otwierają gęby.
Znów wpakowaliśmy się w kłopoty.
Ale Diego wygląda jak Diego z, z można powiedzieć, z Gothica jeden i dwa, przełożony na...
Najwyraźniej orkowie wygrali wojnę z królem Rhobarem.
Wygląda jak z Gothica jeden i dwa.
A teraz przewalają się jak fala przez tę ziemię, zniewalając ludzi.
No tak ponad pięćdziesiąt procent, no bo nie jest taki kwadratowy jak z Gothica jeden i dwa, taki jest bardziej właśnie, właśnie okrągły, ma bardziej właśnie okrągły
Ale przede wszystkim chciałbym się dowiedzieć, co się stało z Lesterem.
Jak za starych czasów, co?
łeb. No.
Ci orkowie to nie byli tacy twardzi.
A Gorn wygląda jak z Gothica Arkanii.
Pewnie zdarzają się twardsi. Co z Lesterem? Chyba miał sprowadzić posiłki.
Mhm. Teraz idziemy do Lestera. Tak, musimy zobaczyć, co się stało z Lesterem. Czy się nie zgubił, czy nie umarł i takie inne, tak. Ale u Lestera wszystko jest ok. Dobra, więc już wyruszamy w ten ogromny świat. Tak. Oj, czeka nasz zajebias-, zajebiaszcza przygoda, ludzie, czuję to, tak. Dobra, miły ścierwojadek zaraz zostanie upolowany, tak. No co, kolego? Pięknie. Dobra. I z głowy. Tak. Okej, jajo, e, mięso, tak. To co ścierwojad ma. Nic więcej od niego się nie można domagać. No, kto by co wziął z tego ogromnego ptaszyska, co? Dziób? Po cholerę komu dziób? Ścierwojada. Nie są żadne trofeum, tak? Dobra, kolego. A, kurde, walony. Podciął mnie, tak? Pięknie, ale dostał za to podcięcie w gardło ode mnie, tak? O, kolejny, miły, przerośnięty ptak. Dobra, kolego.
I z głowy, tak. I oddawaj swoje mięso i jajca. Tak. Dobra. Ziołomany, pięknie. Yy, no okej, tutaj widzę szczawik sobie rośnie. Jak można powiedzieć, rośnie. Tak. Jeszcze tutaj sobie zajdę kawałek, bo tu jest ścierwus. Tak. Aż dwa, o kurde, a to ci. W stadzie się trzymają, słabo jest. Pięknie. Niezły półobrót, tak? Okej, czekajcie, sobie wezmę jeszcze tutaj. Hmm. A cholera wie, może upolujemy. Tak, ale już nie idźmy za daleko, powiem szczerze. A, mój obiad uciekł, szkoda. A może powróci tu prędzej czy później? Zobaczymy. Dobra, mój obiad powraca, miejmy nadzieję, że no... Fuck, kto szybszy? Ja czy... Pierdzielony. To było moje kupo gówna. Ja pierdzielę, no. Obiadek mi, kurde, zjadł. No dobra, trudno. Później pozna gorzki smak naszej zemsty, tak. No ale na razie dajmy mu spokój. Nie idźmy tam za daleko. Tak, mam tylko pójść do Lestera, a nie zwiedzić przy okazji całe wybrzeże. Tak. A, okej. Czekajcie, tu jest goblińska jagoda, tak. Do, która daje, może powiedzieć, punkt do zdolności myśliwskich, więc jest okej. Tak. O Boże, Boże, Boże. Tu jeszcze były jakieś roślinki pod tytułem ziele królewskie. Tam jest szczawik znów. Więc sobie zerwijmy szczawik, tak? Dobra. O, tam kolejne alkojagoda, ziele pancerza, które dodaje do wytrzymałości. Tak. Alkojagoda, pięknie. No i dobra, więc idziemy do Lestera, jeszcze do Lardo, którym, z którym sobie wymienimy kilka rzeczy, tak? No dobra. Cześć, Lesterze.
Złe wieści, nie będzie posiłku.
A dlaczego?
Co się stało?
Idź szukać statku.
Mhm.
Wątpię, czy go znajdziesz.
A z jakiego motywu?
Piraci! W mgnieniu oka było po wszystkim.
A to nasi kochani piraci pożyczyli sobie nasze wyposażenie na dłuższy czas.
Co z naszym wyposażeniem?
Musimy zdobyć...
Mhm.
Porozmawiaj z Diego.
Aha.
Niewiele jest rzeczy, które...
No. Diego jest właśnie złotą rączką, która lubi też zadbać o kilka rzeczy.
Próbuję się jakoś dostać na południe.
Okej.
Ale chyba się jeszcze spotkamy.
Jeszcze się spotkamy. Nie bój się, Lester. Jeszcze się spotkamy. I ty też, Bezi. Spotkamy Lestera. Tak. Dobra. Kufer.
I idźmy jeszcze z Lardo pohandlować i wtedy no tepamy się do Ardei, z Ardei idziemy do Redock. Taki lekki spoiler, co będzie już w tej części. Jak już Gorn nam pokaże kryjówkę buntowników, zakończymy pierwszą część, rzecz jasna. Tak, yy, dobra, Lardo. To jest postać dodana w quest packu. Strop jaskini zawalił ci się na łeb, czy może ostatnie kilka lat spędziłeś na statku? To i to, wiesz? Jakimś cudem, ale spokojnie, o mnie się nie martw, za to ty sam nie wyglądasz za dobrze. Ta to sprawka orków i ich sztuczek. Chodzi o to, że chciałem wybrać się od Ardei, ostatniej wolnej, wcale nie była wolna. Ale dlaczego wciąż tu jestem? Podobno była tam jakaś niesamowita jadka. Mówi się, że sam wódz... Dobra, nieważne. Ja i moi przyjaciele zaj... zajęliśmy się nieproszonymi gościami, tak. Co, byłeś tam? No pewnie. E, mimo wszystko może nie jesteś tak bezwartościowym nieudacznikiem jak ta cała. Kto powiedział, że jest e, bandytą? Widziałem, jak wracałeś z plaży, a tam można spotkać dziś tylko bandytów i... Nie mogę doczytać, sorki. Ale on przecież z tobą nie walczył, przybył tu dopiero niedawno. Który bandyta chciałby zadzierać z bandytą, z bandą orków? Jesteś szalony, czy niesłychanym farciarzem? Hech, dobra, przyznam jeszcze szczerze, że z dystansu sprawiałeś... Dobra, czekajcie, na razie sobie tam spokój, bo nie doczytam tych cholernych dialogów. No nie zdążę. Uwielbiam burzliwe dyskusje, ale pewnie nie masz teraz na to czasu. Zgadza się. Dobra, słuchaj, nieco ubarwiłem fakt. Orkowie nie mieli do mnie pretensji bez konkretnego powodu. Jakoś mnie to nie dziwi, wyglądasz jak złodziej. Złodziej ja, Lardo, nie, mój przyjacielu. Jestem royalistą, czyli buntownikiem. E, masz e, podejrzanie dużą torbę, wyduś to z siebie, co tam masz. Sorki za moje przejęzyczenia przy okazji, tak? E, widzę, że, jest, że nie jesteś głupcem, choć, choć na złodzieja to też nie wygląda w innym przypadku. E, potrzeba nieco czasu, zanim to zrozumiesz, a więc co sprzedajesz? Dobra, posłuchaj. E, nie sprzedaję, skupiam się tylko na wymianie. Zazwyczaj wartość pozostaje na oddam broń za broń i małą dopłatę. No wiesz, muszę jakoś zarabiać na życie. Jeszcze jedno, z każdą osobną handluję tylko raz. Czy jeden handel, okej. W takim razie powiedz mi, Lardo, royalisto, co Ra- Lardo, royalista ma na wymianę, tak? Bardzo istotne jest tu, co ty masz dla mnie. Zwróciłem uwagę na twój miecz i miecz już wtedy, gdy ujrzałem cię na plaży. Twój łuk również robi niezłe wrażenie. Masz na myśli orkową zgubę i łuk myśliwski? Dokładnie. Mogę im się bliżej przyjrzeć? Nie dotykaj ich, dostaniesz się tylko jak zobaczę, co masz.
Otwórz swoją torbę, Lardo. Zaczynam się niecierpliwić. Daj mi spojrzeć. Aha, tutaj. E, kostury, zwoje, mikstury, narzędzia, wytrychy, miecz i... I co, znalazłeś szczura w torbie? Że co? Nie, nie, nie. Zastanawiam się tylko, skąd właśnie wzięła się w niej tarcza. Miałeś w torbie tarczę i nawet o tym nie wiedziałeś? Każdego dnia handluję z dziesiątkami takich jak ty. Musiałem o niej zapomnieć. Zresztą nie jest zbyt ciężka i mogłem nie zauważyć. Dobijmy targu, ziomuś. Cóż, wymienię łuk za tarczę. Albo mogę ci dać miecz za orkową zgubę. Jeśli chcesz handlować, jedynie co mogę zaoferować to kostur i zwój. Wezmę tarczę w zamian za łuk. Szybki, niezawodny miecz należy do mnie. Nie mam zbyt wiele czasu, daj mi kostur i zwój, wezmę tarczę. Tak, dobrze, tarcza jest teraz twoja. Daj mi swój łuk, proszę. Ta, jeszcze mi powiedz, że da się z tym kogoś trafić. Odejdź dwadzieścia stóp i stań tam, to ci udowodnię, że... <laughs> Dobra, już dobra. E, nie potrzebujesz nic więcej. Mhm.
Ej, co mam powiedzieć? To ta sama stara śpiewka.
No i pięknie, czterysta P D za handel i rozmowę. No, fajne zadanko na początek, które daje nam tarczę, a może być... Y, ta tarcza może nie jest za mocna, ale sama z siebie umożliwia parowanie, więc y, możliwość parowania na tak szybkim etapie jest bardzo fajną możliwością, tak? No dobra, zapisujemy ludziska i lecimy, lecimy, lecimy do y, właśnie Ardei. A w ogóle dlaczego nie chciałem mieć twarzy Beziego? Dlatego właśnie, że może Kitek okej. Kitek mógłby być, ale on tak wyglądał, nie wiem, trochę dziwnie z tą twarzą, jak byłby troszkę bardziej stary i cholera nie. Ten Bezi, którym teraz gramy, z jego twarzą jest zajebiaszczy niż taki właśnie, kurde, cholera, on był strasznie podobny do właśnie Diego w normalnym Gothicu, tak? Niewiele się od niego różnił.
Co tam?
Piraci.
Piraci, sukinkoty, tak?
Te dranie zwiały z naszym skarbem.
Na to wygląda.
Obawiam się, że tym możemy się zająć dopiero później.
Mhm. Raczej prawdopodobnie nie.
Widzisz, mamy pewien problem.
Jaki?
Jaki problem?
Porozmawiaj.
Rozmawiałem ze starszym wioski. Jak co?
Rozmawiałem i co proponujesz?
Najpierw musimy ogarnąć ten bałagan, który narobili orkowie.
Mhm. Ja już go w zasadzie ogarnąłem. Tak, tylko kilka trupów się wala po Ardei, ale ktoś sprzątnie te trupy pewnie.
Jeden z nas musi się dowiedzieć, gdzie ukrywa się Xardas.
Tak?
Nekromanta wchłonął moc Beliara i jest mistrzem orków.
Mhm. No. To nie za ciekawie.
Chyba powinieneś się zająć Xardasem.
Stary, dobry Xardas trzeba spuścić mu lanie prawdopodobnie, albo z nim porozmawiać. Skąd weźmiemy nowy ekwipunek?
Wiesz, jak to działa.
No, biorę...
Wiesz, co tylko zdołasz. I nie pozwól, żeby ktokolwiek ci to zabrał.
Tak. Pożyczam na dłuższą chwilę.
A ponieważ orkowie są teraz władcami Myrtany. Na pewno zdobędziemy.
Mhm. Co planujesz?
Co planujesz? Znasz mnie? Jest teraz Myrtana to terytorium orków.
Mhm.
Co nie znaczy, że będę się im podlizywał. Wyruszę na południe. Na pustyni na pewno czeka jeszcze nie jedna.
Pięknie. Pustynia to jest coś, ludziska. Czekam tylko, jak wrószę na pustynię.
Możesz wyruszyć z Gornem.
Mhm. I to wtedy będzie w porządku. Kolejny dialog z kupę, przez który zostanie pan. Chcesz. No dobrze. Chwila. Nie to miałem na myśli. Wiem, jednak chciałbym go mieć. Co chcesz zrobić z tym rupieciem? Spójrz mi w oczy. To głupie, żebym schodził na ląd bez żadnego pancerza. Mów. Mimo tego... Czekajcie, cholera, nie mogę doczytać. Tak, masz rację. E, jednak pójdę tak ubrany, orkowie na pewno umrą ze śmiechu, zanim e, zdążę dobyć miecza. Hehe, tak myślę, że powinniśmy jednak temu zapobiec. Przecież dopiero zostali naszymi najlepszymi przyjaciółmi. W porządku, dostaniesz te dziurawe badziewie. Chyba nie muszę ci mówić, że nie zapewni ci ochrony. Jest tak samo dobry, nie szkodzi. Grunt, by w środku walki nie spadły mi spodnie. Myślisz, że zaskoczyłoby to orków? Upadliby na kolana i zaczęli oddawać mi cześć. Myślę raczej, żebym wtedy zamdlał. Nie, przestraszyliby się, uciekli. Dla ciebie nigdy nie ma wystarczająco szaleńczej bitki. Czyż nie? No pewnie. No. Dobra, to więc zakładajmy nasz pancerz, tak? Nasz pier- pierwszy pancerz tutaj, zbroja cienia. O. I widzicie, ona wygląda naprawdę jak zbroja cienia. Naprawdę, to jest teksturka zrobiona no po prostu w programie komputerowym, tak? Ale przez to trzeba mieć osiem giga, ale to naprawdę jest warte moim zdaniem ten mod osiem giga, tak? I naprawdę zajebiaszczo wygląda, przypomina tą z Gothica dwójeczki, jedyneczki, zbroję cienia, naprawdę fajnie. Fajna zbroja, fajny mieczyk, tarcza. Tak, zapisujemy ludziska grę. No i ruszamy z Gornem do Redock i wtedy no kończymy tutaj naszą tą część, tak? Dobra, Gornie, ruszamy do Redock, a nie jeszcze z Minatenem trzeba pogadać, tak.
Moje runy straciły moc.
Mhm.
Nie sądzę, aby z pozostałymi magami ognia było inaczej.
No. Xardas, a kto inny?
Przed powstaniem run tylko nieliczne, niezwykle potężne istoty.
Mhm. No okej.
Wiedza musiała zostać gdzieś zachowana.
No dobrze, będziesz szukać wiedzy, która pozwoli jakoś przy...
To właśnie jej
przywrócić magię.
Lepiej się rozdzielmy.
Mhm.
Ty poszukaj ksa... Jeszcze się spotka.
Dobra.
Powodzenia!
Dobra, czyli Milten pójdzie do właśnie, można powiedzieć, Xardasa. Nie, ja pójdę do Xardasa, a Milten zajmie się odzyskaniem prastarej magii. My mamy zająć się problemem zniknięcia prastarej magii, a on spróbuje naprawić to, co zepsuł Xardas. Mhm. Najpierw ogromna magiczna bariera, potem smoki i wreszcie legendarny Irdorath. Tak, można powiedzieć, że w tamtej wyspie wydarzyło się kilka incydentów. Po prostu wątpię w to, że tamten rozdział naszych przygód został definitywnie zamknięty. Co masz na myśli?
Pe- Pamiętasz, ile jaj smoków widziałeś w Górniczej Dolinie? Oczywiście, że pamiętam, ja nigdy nie zapominam. To dobrze, przynajmniej nie muszę przypominać starych historyjek. E, o, o co za tym chodzi? E, czy możemy być pewni, że jaja smoków nie znalazły się także poza wyspą? Myślisz, że smoki mogą być nawet tutaj? No pewnie. Ależ skąd? E, to znaczy, mam nadzieję, że to tylko złe przeczucia. Potęga Beliara, Beliara jest niezamierzona, nawet tutaj można odczuć jego wpływ. Zatem rzeczywiście smoki tylko nie one. Zatem tu też czeka na mnie polowanie na smoki. Będzie polowanie ludziska na smoki. Smoki będą w Gothicu Trójce, a co? Gothic bez smoków? Co to jest za Gothic? No może Gothic jeden był bez smoków, ale Gothic jeden, Gothic dwa i trójka bez smoków to weźcie. Dobra. Chodzi o to, żebym zajął się smokami, jeżeli są, a będą, i mam później, można powiedzieć, to wszystko zaraportować Miltenowi, jak je pozabijam. Dobra. To wszystko Miltena. Gorn. Ruszajmy do Redock.
Co teraz? Pójdę poszukać buntowników.
Mhm. Obóz jest niedaleko.
Założę się, że część na...
Okej, to więc pokaż mi, gdzie oni się ukrywają.
Pokaż mi, gdzie się ukrywają buntownicy.
To niedaleko
No to idziemy, tak. No dobra, widać też Gorn tutaj ma o wiele inny pancerz, tak? To jest chyba średni pancerz smoków albo ciężki, tylko bez e, hełmu. I topór w ogóle wygląda inaczej, ma jakieś inskrypcje, tak? Grawerunek, fajnie wygląda, jest też bardziej taki, ma połysk, tak? Jak byłby ostrzony. Naprawdę. Myślę, ludziska, że wam się spodoba tutaj, to zagrajmy w Connect Mod dwa kropka sześć i mi też, mi już naprawdę na samym początku się podoba, tak? O, ognista jagoda, więc zadbajmy o tą roślinkę, tak, żeby nie zwiędła. I niech trafi do naszego żołądka, tak? Hm. Dobra. Idziemy, idziemy. No i ludziska, jak co to już będzie powoli się kończyła nasza pierwsza część. Mhm.
Wiedziałem. Mam nadzieję, że orkowi zostanę.
Mhm.
Trzymaj się.
Jak co ludziska, będzie to koniec pierwszej części, zagrajmy w Gothic trzy z Connect Modem dwa kropka sześć. Jak co, dzięki za oglądanie, nara.